Panie komendancie, jak rozpoczęła się pana przygoda z pracą w policji?
No, moja przygoda z pracą w policji zaczęła się ponad ćwierć wieku temu odbyciem zasadniczej służby wojskowej w oddziałach prewencji policyjnej. Zdecydowałem się na to z bardzo prozaicznego powodu. Żołd płacony w oddziałach prewencji policyjnej był nieco wyższy niż żołd wojskowy i był płacony z góry.
Jest pan komendantem powiatowym policji po 25 latach. Nie żałuje pan chyba tego kroku.
No, 25 lat to, panie redaktorze, już jest taki okres czasu, że już nawet wewnętrznie się człowiek tak przyzwyczaja, że nie dopuszczam w ogóle myśli do tego, żeby żałować tego kroku. Ten krok został ponad ćwierć wieku temu poczyniony. Trwa tyle czasu, że po prostu no, nie mógł już sobie nawet pozwolić na to, żeby go żałować.
Panie komendancie, czego w dniu święta policji sam życzyłby pan sobie policjantowi?
Ja życzyłbym sobie, policjantowi, tego samego, co moim kolegom policjantom. Przede wszystkim bezpiecznej, spokojnej służby, dobrej atmosfery wśród kolegów, jeszcze lepszego doposażenia w sprzęt służbowy, w sprzęt łączności, sprzęt transportowy i bardzo dobrej atmosfery w służbie, no takiej jak, mam nadzieję, w naszej jednostce panuje.
Bardzo dziękuję za rozmowę.